Już są dostępne trzy nowe gry w ramach abonamentu PlayStation Plus Essential. Pierwszą z nich jest Diablo 4, czyli RPG hack and slash od Blizzarda. Możecie połączyć swoje konto Battle.net i grać postaciami z innej platformy. Niestety to tylko podstawka. Nawet jeżeli macie już kupiony gdzieś dodatek, to żeby zagrać w niego na PlayStation, musicie kupić kolejny. I nie wiem jak wam, ale ja nie mogę się przekonać do grania w Diablo padem. Kolejną grą jest The King of Fighters 15. To 15. część serii bijatyk stworzona przez firmę SNK. Do wyboru mamy 41 postaci. Kilkanaście kolejnych możecie dokupić. Każda z postaci ma unikalny zestaw kombosów i ciosów specjalnych. Trzecią dodaną grą w tym miesiącu jest Jusant. To gra, w której wcielamy się w bohatera wspinającego się na szczyt potężnej wieży. Mechanika wspinania polega na wciskaniu na zmianę R2 i L2, co odpowiada prawej i lewej ręce. Z podobną mechaniką spotkaliśmy się w Astrobocie. Wspinamy się po skałach, deskach, linach, a nawet roślinach. Podczas wspinaczki znajdujemy listy, notatki i dowiadujemy się coraz więcej o budowniczych tej konstrukcji. Oprawa graficzna jest bardzo kolorowa w technologii low poly. To tyle w tym miesiącu. Jeśli nie macie jeszcze Essentiala, to najtaniej Wam wyjdzie, doładowując swoje konto poprzez tańsze doładowanie w Instant Gaming. Reflinka znajdziecie w opisie.